Jest.
Czekaj, bo ja właśnie zboksowałem własnego typa XD. Jaki to jest?
Ale ty jesteś nieśmieszny, typie. Hejka, ja jestem Jakub, a w dzisiejszym odcinku z Fortnite'a pierwszy raz zagram arenę. Pierwszy raz. Jeszcze nigdy, szczerze mówiąc, nie grałem areny, bo dla mnie to był przerąbany poziom. Ja gram dopiero od połowy 16 sezonu, a mam... W momencie nagrywania jest połowa 17. Gdy wy to oglądacie, to pewnie 17 się kończy. Ale no cóż, widzowie. Benek mnie dzisiaj trochę potłuczy. Spróbujemy cokolwiek wygrać na tej arenie. Dzisiaj troszeczkę mniej beki, jeżeli zauważyłem, jeżeli tak sobie przeglądałem, bo nagrywałem to wtedy na zapas. Ale cóż, koniec gadania. Zapraszam na Twitcha. Kanał Beniamina jest w opisie. I prawdopodobnie tu w karcie będzie za niedługo. Pod koniec materiału też pewnie. Mówię już głupoty, przejdźmy lepiej do oglądania naszego filmu.
To pyta.
To pyta.
Pada, pada deszczyk, pada, pada równo. Dawaj nagrywamy Manhunta.
A możemy chwilę Fortnite'a?
Gościu.
Tak dawno nie grałem z tobą w Fortnite'a.
Och my god.
Co?
Nic. Pewnie to nagrywasz i wstawisz to na odcinek, pozdro.
Czego ty oczekujesz? Brakuje ci atencji może w życiu?
Tak.
Zacznij nagrywać na YouTube. Już to ja mówiłem, to nie raz.
Ale ciężko. Dla mnie przynajmniej, bo nie mam co nagrywać, nie mam kontentu. Ja będę widzom przynosił.
Highlightsy.
Powiedziałeś to jak jakiś Marcinek z trzeciej C.
Wiesz co? Ja bym oglądał i promował takie odcinki. Gdybyś nagrywał taką bekę jak ja na przykład teraz.
Dlaczego nie mogę?
Co?
Bo jak to się mówi, władza montażu, a ja nie umiem montować. I ty byś musiał mi montować.
Spoko. Będę mógł ci montować.
Nie, właśnie nie mógłbyś, bo byś sobie zrobił tak, żeby to nie było aż takie.
Tak for real mógłbym to robić tak w normalny sposób, tak jak ja na swoich filmach.
To by było git, Benek, mówię serio.
Nie, ja nie jestem stworzony do YouTube'a. Bo mam dziecięcy głos.
Sorry, szukasz atencji, no to czego chcesz? YouTube'a.
Męskiego głosu.
Weź ten modulator głosu i po prostu podkręć trochę w montażu. Znaczy, ogólnie możesz w modulatorze głosu chyba podkręcić odrobinę niskość czy tam wysokość głosu. Będzie idealne dla ciebie.
Nie chcę widzów oszukiwać.
To nie będziesz miał atencji, Jezu.
Raz się.
No cóż, to będziesz miał atencję na moich odcinkach. A ja będę miał content. Byczku.
No, będziesz miał content. I to by wyglądało tak, że wszyscy by mieli bekę ze mnie i bym ci zrobił 10K subskryberów.
Ty byś musiał.
Jakbym już przestał z tobą nagrywać. <laughs> Nagrywać to nagle 10K. Puuu.
Musimy zrobić w końcu jakiś projekt razem, taki ekipowy. Ja, ty, Milena.
Ekipa, o, ekipa, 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 o.
Ha, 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 moc montażu. <laughs>
No przecież wiem, że to nagrywałem, przecież nie jestem głupi, robię bekę specjalnie pod content. Cześć.
O, bo najlepiej jest nagrywać, kiedy ktoś nie wie. To wtedy wychodzi najlepiej na przykład. <laughs> Ja przy każdej naszej rozmowie.
Nie radzę ci. Tempa dzido.
D dwukropek.
Ekipa? Ekipa? O, ekipa? O, ciupapi munianio. A wiesz co, ja chyba bym arenę pograł, szczerze mówiąc.
Możemy arenę pograć.
To... Co?
Możemy arenę pograć?
A grałeś już w tym sezonie?
Nie. Ja nie gram aren.
A nie wiem. Może spotyka też bardziej botów.
To przynajmniej nagrasz swoje highlights.
Ale... Jaki to jest krasnoludek!
Wiesz co, ja cały czas siedzę i kampię te, jak one się nazywają, rybki. I zrobiłem już masę fragów. Więc masakra, co się z tymi ludźmi dzieje. To jak gramy arenę, ta?
No to zagramy sobie parę gierek, dobra?
No, tak abyś sobie cokolwiek nagrał. Rekin co mi wziął i zawalił rybę. Frajer. Zjadł mnie. O! Ja jadę na rekinie. Og?
Rekiny dodali do gry znowu?
No. Wszędzie są teraz. Jak go puścić? A dobra, już wiem.
Tam, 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 tam. Tam, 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 tam.
Arena duo?
Mhm. Może nam dobierze gości po 2K punktów i może sobie wbije trochę.
Ojej. O Boże święty. U mnie... O panie. Gdzie idziemy?
Poryziony kompleks.
Ja dednę, wiesz o tym.
Nie dedniesz, nic z tym rzecz.
Stary, jak u mnie lobby...
Ile masz pingu?
Ile mam pingu? 80.
No to ja też mam 80.
Powiedzieć ci coś, stary? U mnie lobby wygląda w taki sposób, że typy tańczą, bawią się, strzelają do siebie.
No.
Lobby na arenie wygląda tak. Edytuję, edytuję. Dobra, muszę szybko. O, edycja, edycja.
XD, ale to jest taka prawda.
Edycja. Dobra, tutaj, schodki. Ale jestem spocony.
Jezu!
Mam skara fioletowego. Mam fiolet skara.
Jest! To wiem.
Typ mi pompę zrobił przez ścianę. F.
Jak pier...
<laughs> Ale robotyczny głos u ciebie.
A, shit.
What?
Czekaj, bo muszę zamknąć okno. Wydmę.
Wydmy.
Oni nam dali bezprzewodowy router, który trzeba było ładować i który się po prostu jest tak gorący, jak nie wiem, jakbym go na gazie podgrzewał, nie wiem, 50 godzin.
Dobra, dawaj spocenie.
Pokój. Pokój.
Dawaj spocenie.
A, bo ja nagrywam, przepraszam was, widzowie.
<laughs> Historia o tym, jak dostałem najgorszy router. O Jezu. 500 typów poleciało w miejsce, gdzie ja miałem lecieć. Coś ty właśnie odwalił.
Spadłem na dół, nie wiem jak. Zejdź na dół i mnie podnieś pod schodami. Czaisz, że spadłem z wysokości?
A wiesz, że widziałem?
Mnie nikt nie zabił, tylko spadłem z wysokości?
Wiesz, że widziałem? Ty, tu nic nie ma. Tu nikogo nie ma.
Dobra.
Typ. Cześć, ja mam pompę.
Ja mam kałacha, więc jak padniesz, to wiedz, że cię nie uratuję niestety.
What? Chodź, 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 Benek, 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 Benek. Oddawaj mi tego, oddawaj mi jakacza.
Masz pompę?
Thanks. A ja mam pompę?
Proszę. Ty, chodź po tą skrzynkę.
Nie, lepiej.
To cię przekona.
Ej, a nie, właśnie najlepiej będzie, jak najpierw zlutujemy, wiesz. To będzie najrozsądniejsza opcja, ponieważ ze skrzynki mogą nam wypaść rzeczy, ale wypadają nam jeden rodzaj broni może nam wypaść.
Ale ja mam shit. Ale mam ścinki neta. Znaczy tego ścinki ogólne. Spadki FPS-ów. Ty musisz?
No bo musisz sobie ustawić tekstury, żeby nie były takie ładne, bo wtedy będziesz miał ten.
Ty walisz.
Będziesz miał więcej FPS-ów, czyli będziesz miał lepszą płynność gry. Teraz ty powinieneś, wiesz?
Na przykład do nagrywania fajnie to wygląda, jak Fortnite ładny jest. Pijemy, dokładnie tego potrzebowaliśmy.
Ej, bo to się nagrało chyba, jak spadłem XD.
O, ktoś zabrał ten zrzut, chodź na drugi.
A ja muszę zobaczyć, czy to się nagrywa w ogóle.
Ja nie nagrywam.
A, nagrywa się, o kurde.
To ja mogę to wyciąć, jeżeli będziesz chciał.
Ale.
Znaczy zależy... Snajperka!
Samochód, chodź, podjeżdżamy.
Chodź, pomóż, pomóż!
Wiem, w samochodzie siedzi. No, nie trafi. O kurde, ale mamy przypał.
Lekki.
Oni na ciebie robią edit Corsa, buduj się! Oni mają spazy, o kurde.
Oj. Lipa. Typ.
Tomka ma.
Zależy, co będziesz chciał robić. Czy śmieszną gierkę, czy highlights.
No nie dobiłem go serio z tej pompy.
No to nie, jeżeli chcesz robić śmieszną gierkę, to nie usuwaj.
Nie, nie chcę robić śmiesznej gierki, chcę zrobić jakąś kompilację fajnych gierek.
A ja robię śmiesznych.